Cześć, witam wszystkich, z tej strony Władziu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czołgu, który na pewno cieszy wszystkich, którzy właśnie przeskoczyli z jego poprzednika, a mowa o P Z K P F W sześć B Tiger dwa, czyli oczywiście w skrócie Tiger dwa. Każdy, kto przeskoczył właśnie z Tigera na, na Tigera dwa, na pewno dostrzeże jedną dużą różnicę. Ten czołg w końcu ma pancerz i w końcu można się nim pobawić. E, ale przejdźmy na początek. Ma on tysiąc sześćset H P, więc już troszeczkę lepiej niż zwykły Tiger. Jest to całkiem przyjemna liczba, na pewno spokojnie nam wystarcza podczas bitwy. E, moc silnika niestety zostaje taka sama jak w jedynce, osiemset siedemdziesiąt koni przy wadze siedemdziesiąt dwie tony, więc nasza mobilność na pewno troszeczkę już spada. Ale też nie oznacza to, że ten czołg po prostu nie może jechać, ponieważ nie może się rozpędzić. Nic bardziej, bardziej mylnego, czołg spokojnie się porusza. Można szybko dosyć zmienić swoją pozycję, ale to oczywiście jest czołg ciężki i na pewno nie jest to czołg francuski i też nie będzie on zasuwał jak nie wiadomo co. Szybkość poruszania się to dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę, więc też jest to taka normalna prędkość, do jakiej już powinniśmy się przyzwyczaić, ponieważ taką prędkość mniej więcej będziemy mieli teraz na każdym czołgu, jeśli chodzi o linię do esetki oczywiście. No i pancerz, ten, który nas tak bardzo cieszy. sto pięćdziesiąt milimetrów z przodu, więc no już jest pięćdziesiąt więcej, plus ten pancerz jest pochyły. Czyli no jednak opancerzenie z przodu jest znacznie większe. osiemdziesiąt z boku oraz osiemdziesiąt z tyłu. Tutaj jest niewielka różnica, niestety troszeczkę w dół, ale ten pancerz i tak jest bardzo fajnym pancerzem. Natomiast jego wieża sto osiemdziesiąt pięć milimetrów z przodu, więc też już jest naprawdę przyjemny pancerz, taki ciężki nawet do przebicia dla tych ósmych tierów. Ale oczywiście też nie jest on jakiś nieprzebijalny, jeśli chodzi o tą wieżę. osiemdziesiąt milimetrów z boku i osiemdziesiąt z tyłu, czyli tak samo jak na korpusie. Pancerz naprawdę, tak jak już mówiłem, jest bardzo przyjemny. A teraz gdzie go strzelać najlepiej? Jeśli chodzi o jego korpus, na pewno dolna płyta korpusu jest no, rewelacyjna do tego przebijania, jak, jak w większości przypadków. Jeżeli natomiast nie chcemy sięgać tak nisko, też polecam wlot od karabinu, czy gniazdo karabinu, lepiej powiedzieć, tak będzie tak lepiej na pewno. Tam też spokojnie można uderzyć. Ja tam zazwyczaj strzelam, w zasadzie teraz to już zawsze tam strzelam. I zazwy-, no, w sumie to zawsze jest ok.
Tak więc właśnie te dwa miejsca, jeśli chodzi o korpus. Natomiast jeśli już mowa o wieży, wiadomo, czasem podjedziemy, albo przeciwnik podjedzie, podjedzie tak blisko nas, że nie możemy nigdzie strzelić i zostaje nam tylko wieża. No to oczywiście właz. Jest on podobnie zaprojektowany jak ma się E siedemdziesiąt pięć. Z bliskiej odległości w zasadzie bardzo łatwo w niego trafić i myślę, że nie będziecie mieli z tym problemu. E, dobra, teraz przejdziemy do jego działa. E, działo oczywiście ma znacznie już lepsze niż, niż jedynka. Zniszczenia trzysta dwadzieścia. E, też jest to fajna liczba, chociaż nie jest to największa liczba, jeśli chodzi o ósme tiery. E, często, gęsto po prostu one mają jednak troszeczkę większy damage. Ale na pewno to jest wystarczający, wystarczająca liczba zniszczeń, jeśli chodzi o ósmy tier. Też możemy pokrzywdzić przeciwnika często i dość boleśnie. Penetracja dwieście dwadzieścia pięć. Też całkiem przyjemna penetracja, tym bardziej, że możemy na przykład sobie porównać ją do tego, że na dziesiątym tierze, mając E setkę z ulepszoną lufą, będziemy mieli około dziesięć penetracji więcej, więc już możemy na, już, już na Tigerze dwójce możemy się uczyć, gdzie najlepiej strzelać przeciwników, bo to jest po prostu później bardzo, bardzo ważne, jeśli już gramy tą esetką. Szybkostrzelność około pięć i pół pociska, więc też jest to całkiem przyjemna szybkostrzelność. No, w zasadzie taka normalna, nie, nie jest to jakieś, jakieś cud malina. Szybkie przeładowanie, po prostu jest normalna. Celność zero trzydzieści cztery. Bardzo fajna celność, naprawdę pozwala zrobić dużo, nawet z większych odległości. I czas celowania dwa przecinek trzy sekundy, więc tutaj już jest też troszeczkę lepszy czas niż miał, miała jedynka. Teraz jak grać tym pojazdem? No na pewno wykorzystujmy to, że mamy już troszeczkę pancerza. Możemy zrobić znacznie więcej niż Tigerem zwykłym. A co za tym idzie, po prostu nie dość, że rozwalimy więcej przeciwników, to też bardziej przyczynimy się do zwycięstwa w meczu. Teraz jak się nim ustawiać? Oczywiście zasada jest bardzo podobna do Tigera. Chowamy przód, bo mamy tam słabe punkty i trzeba o tym pamiętać. Nie róbmy coś takiego, o, kupiłem sobie Tigera, wyjadę, dostanę w pierdol. Nie, tak nie róbmy. Po prostu chowamy przód, jak tylko możemy. Jak nie możemy, no to trudno, walczymy jak możemy. Ale jeżeli mamy tylko taką możliwość, żeby właśnie gdzieś nasz przód schować, no to jak najbardziej korzystajmy z tego i po prostu <clears throat> jak już schowamy ten przód, no to wtedy wychylamy się leciutko boczkiem, pod dużym kątem. Przeciwnik łapie same rykoszety na nas, my go lutujemy non-stop.
Wtedy zacznie na-, najprawdopodobniej strzelać we włas, jeśli jest mądry. Jeśli nie, no to będzie kombinował co innego. O, tu jest dobry przykład, jak ja to robię właśnie. Chowam przód za ścianą i wychylam się lekko boczkiem. Z bardzo dużym kątem, dlatego też pojazdy, które nie mają... Nawet w sumie pojazdy z dużą penetracją będą miały ciężko, żeby nas przebić, więc no po prostu taki styl walki jest najlepszy. Uczcie się go, ponieważ będziecie go wykorzystywać też na A siedemdziesiąt pięć oraz na S C i naprawdę to umożliwia wam zrobi-, zrobienie naprawdę wielu, wielu y, dobrych rzeczy dla was, przynajmniej w meczu, ponieważ wy nie padacie, przeciwnik się irytuje, bo nie może was przebić, a wy robicie po prostu swoje. No, z daleka oczywiście to jest też raczej średnie rozwiązanie, żeby nim grać, to wiadomo, to jest pojazd duży, czołgi ciężkie ogólnie raczej nie powinny grać z daleka, chociaż jeżeli mapa na to nie pozwala na inny styl gry, bądź sytuacja w meczu akurat, no to oczywiście możemy spokojnie gdzieś tam z daleka z krzaczków, tym bardziej, że mamy fajną celność, możemy to spokojnie wykorzystać. Ogólnie mówiąc, ja polecam czołg, na pewno każdy, kto przeskoczy z Tigera na Tigera dwójkę, będzie bardzo, bardzo zadowolony, tak samo jak ja byłem zadowolony z tego czołgu. I pamiętam, że bardzo, bardzo dobrze mi się po prostu grało. Także jeszcze raz polecam i zapraszam do moich następnych odcinków. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.